Daniel, powiedz, czy jesteście zadowoleni z przebiegu meczu, z tego rezultatu?
Czy na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego, że, że mamy punkt, a nie trzy. To jest na pewno, bo przyjechaliśmy po zwycięstwo i mieliśmy ku temu e, jak największe <clears throat> możliwości, żeby wygrać. No, na pewno też Warta miała swoje sytuacje, aczkolwiek wygrywamy i niepotrzebnie dajemy sobie strzelić bramkę do szatni i później troszkę przespaliśmy piętnaście, piętnaście minut pierwszych, yy, drugiej połowy i niestety Warta to wykorzystała, złapaliśmy kontakt, no i nie chciało wpaść później już na, na trzy dwa.
A czy myślisz, że ten remis jest sprawiedliwym wynikiem?
Myślę, że tak, z przebiegu meczu i Warta, i my mieliśmy sytuację i, i my prowadziliśmy, i później Warta, i każda drużyna goniła. I myślę, że punkt jest ważny, aczkolwiek graliśmy, tak jak mówię, o, o trzy punkty, bo nam najważniejsze są dla nas zwycięstwa i gramy teraz tylko po to, żeby wygrywać, aczkolwiek cały sezon tak graliśmy. No, chcemy, ale czegoś tam zawsze brakuje. No, niepotrzebnie, tak jak mówię, dostaliśmy bramkę na, na jeden jeden i do szatni praktycznie w ostatniej minucie i trochę nam to pokrzyżowało plany. No i zakończyło się remisem.
Jak gra się przy takich cichych i pustych trybunach na tak wielkim stadionie?
Na pewno stadion no, dodaje trochę, trochę emocji, kopa takiego, żeby pograć, bo co jest, nie zdarza się codziennie w pierwszej lidze, żeby grać na stadionie, który mieści czterdzieści tysięcy ludzi. Mimo to, że był pusty, ale robi wrażenie.
Tak pytam też dlatego, bo było słychać w pewnym momencie, jak z sędzią dyskutowałeś, dość mocno było słychać na całym stadionie, tak dużo energii dzisiaj było widać w waszych poczynaniach.
No bo tak jak mówię, graliśmy, chcieliśmy wygrać, no niestety nie udało się, sędzia też robił swoje. No wiadomo, że w Warcie jest kilka gwiazd, które mają po ponad dwieście, prawie nawet, czy, czy Piotr Grace ma trzysta meczy w, w lidze i trochę gwizdał pod, pod nich, czy on się przewrócił sam o swoje nogi, czy, czy ktoś go tam troszkę trącił, zawsze gwizdał pod nich, dlatego to trochę mnie bulwersowało i nie byłem z tego zadowolony i dlatego no, sędzia pozwalał na to, żeby go po nim pokrzyczeć, no to, no to chciałem trochę, trochę tak, żeby wyszło na nasze.
Jak jest z formą G X, bo raz wydaje nam się, że wyszliśmy z dołka, a później, że znowu z niego wpadliśmy, dzisiaj remis.
Forma Gieksy? No nie wiem, no zobaczymy na koniec rundy. My zrobimy wszystko, żeby wygrać te ostatnie pięć meczy, dobrze mówię?
Mhm.
Yy, i, i żeby było na naszym koncie prawie dwadzieścia pięć oczek i, i myślę, i przezimować spokojnie yy, okres przygotowawczy i, i grać o, o następne zwycięstwa w rundzie wiosennej.